はい、さんさん、にに、いちいち。
No elo, operacyjny świry, z tej strony Maciasty i dzisiaj, słuchajcie, przychodzę do was z odcinkiem, gdzie, jak widzicie, mam przygotowane dwadzieścia pięć nowych skrzyneczek i będziemy, słuchajcie, polować i starać dropnąć się, słuchajcie, w końcu. Może to będzie ten dzień, kiedy trafię złoty przedmiot, jakim jest nowa kosa, jakiś na przykład, nie wiem, Butterfly, Gamma Doppler, Huntsman Gamma Doppler, albo Lore, kto wie, kto wie. A będziemy mieli też szansę na wszystkie pozostałe inne przedmioty. No, będziemy liczyć, że jak raz Gaben nam odda, nowa operacja, ale oczywiście przedtem sobie wydaje mi się, że otworzymy sobie, tak postaramy się może trochę tych e, gwiazdek wydać na taką A W P-kę. Kto wie, <laughs> także moi drodzy, jeżeli materiał wam się spodoba i chcecie więcej odcinków z nowej operacji, stawiajcie łapki w górę oraz suby. No i co? Ja nie przedłużam, lecimy tak z dwa razy to i po jednym razie z każdej pozostałej kolekcji. Będziemy liczyć, że może, kto wie, Gaben jak raz uśmiechnie się i da coś ciekawego. O kurde, ta A W P jest naprawdę piękna, no poleciał... Poleciał Bizon, no poleciała mi już ta P dwieście pięćdziesiąt, ten Bizon mi poleciał, także proszę, żeby nie Mag dziesięć, oczywiście nie będę otwierać tutaj teraz wszystkich tych, nie będę wydać wszystkich gwiazdek, no oczywiście P dziewięćdziesiąt, czy to było wszystko po kolei? Kolei? Nie, prawie po kolei. Nie będę otwierać, słuchajcie, wszystkich, um, wszystkiego, ile razy się da że za te moje e, gwiazdki, no bo chcę sobie w razie zatrzymać na jakiś inny, Boże, ale to jest brzydkie, na jakiś kolejny odcinek i kto wie, może tutaj z kolekcji Vertigo coś fajnego poleci, chociaż kolekcja Vertigo nie jest jakąś moją ulubioną, no nie, sam syf na razie poleciał, ale to znaczy, że może uda się dropnąć coś stąd. No dobra, także lecimy ostatni kluczyk i zróbmy sobie ostatnią skrzyneczkę. Potrzemy, potrzemy. Gaben, błagam cię. Koska, koska byłaby naprawdę niezmiernie, niezmiernie fajna. Będzie taki X-em. Ej, on w sumie jest taki ładny, powiem szczerze. Field tested, nie jest jakoś bardzo obdrapany, taki zielonawy też spoko. Okej, okej, dobra. Trzemy dalej, trzemy dalej i liczymy, że wpadnie coś więcej. Na przykład taki też digielek byłby, wydaje mi się, na pewno spoko opcją, bo wygląda on fajnie w przeciwieństwie do tej M P siedem, ale dobra, zróbmy inaczej. Zróbmy pierwszy kluczyk i pierwszą, pierwszą skrzyneczkę. dwadzieścia pięć skrzynek też niedużo, bo też zobaczę, jak to się taki materiał przyjmie, a takie openingi też zawsze coś kosztują. Taki U S P też mógłby polecić, bo jest ładny. Nam poleci znowu to sam, ten samo gówno, to samo gówno, za przeproszeniem. Dobra, kolejna skrzyneczka. W takim razie leci. Come on, Gaben. Coś innego niż jakiś no niebieski skin może? Bo kurde, poprzedni, poprzedni openingi to ile? Raz mi dropnął różowy skin. Kiedyś na samym początku jeszcze moich openingów dropnął mi czerwony, który był tragiczny. <laughs> A tu po raz kolejny prze bardzo takie słabe M P siedem. No to another one, another one. O, widziałem, przeleciał różowy, drugi różowy. Czy to znak?
Będzie nowa M cztery StatTrak? Nie, ale stan field tested, proszę bardzo. Ile taka M cztery kosztuje, zaraz sobie zobaczymy. Nie wiem, czy widzicie, ale taka M cztery ob-, obecnie kosztuje siedemnaście sześćdziesiąt sześć. No dobra, to ja sobie ją sprzedam za siedemnaście pięćdziesiąt od razu. Ale jeżeli mam być szczery, to kurczę, taka M cztery wydaje mi się, że jedna z fajniejszych. Też fioletowa, ona też nie będzie zapewne dużo kosztować, więc wydaje mi się, że jeżeli ktoś by chciał, to dla mnie spoko, dla mnie spoko, podoba mi się. Dobra, w takim razie przechodzimy do kolejnej skrzyneczki. Jak zwykle zaczynam od ostatniego pojemnika, ostatniego kontenera Riptide Case. Różowy Glock! Okej! Fabrycznie nowy? Oj, co to jest Battle Skirt? Ale jest Maria. O mój Boże. Jeżeli to jest Battle Skirt, to zapewne to kosztuje, dałbym z dziesięć złotych. Nie, nie dawałby temu za dużo. No jedenaście nawet, jeżeli mam być e, dokładniejszy. No wiecie, niby poleciało, ale zawsze mogło być, wiecie, coś lepszego. No kurde, taki digielek byłby spoko. On mi się, powiem szczerze, jest taki, takim mocnym średniakiem, e, z racji na te kolory, które według mnie są tak trochę niedopasowane do siebie, ale to, co mi się wydaje, to fakt, że na przykład z takim Neon Riderem albo z jakimiś takimi Vice'ami on potrafiłby, mi się daje, pasować naprawdę turbo mocno, turbo mocno. O proszę, różowy Scout, StatTrak, nie StatTrak, Minimal Wear, okej, okej. Ile taki kosztuje? Taki, moi drodzy, kosztuje, ej, on kosztuje trzydzieści złotych Minimal Wear, dobra. Ale jeżeli mam być szczery też, to ten jest jakby totalnie brzydki i wydaje mi się, że jest różowym skinem tylko dlatego, że ma tu jakieś takie, wiecie, różowe paski, jakieś tam, jakąś tam em, suprę na sobie. No ale tak poza tym to taki, taki mocny średniak. Dobra, były różowe, daj mi jakiś czerwony albo kosę, najlepiej kosę. Dobra, będzie uspik. On jest turbo ładny, słuchajcie. Field te-, tak, field tested, ale on jest turbo ładny, naprawdę, on mi się podoba. Otwieramy w takim razie kolejną skrzyneczkę i może, dobra, te, tego Maga siedem też fajnie byłoby dropnąć. Kolejny StatTrak. Battle Scarred to jest zapewne Well Worn, no a to nawet chyba jeszcze gorzej. Ej, no kurczę, no tak fajnie daje, musi w końcu koska polecieć, moi drodzy, bo jest to kolejny odcinek, w którym na razie nie poleciała kosa, ten Famas w sumie spoko wygląda. Nie poleciała żadna kosa, żadne rękawice, no a to oznacza, że po prostu no w końcu musi jakoś w pewnym momencie oddać, no. Może nawet nie tyle oddać, ale po prostu coś fajnego wylecieć. O, już przez chwilę myślałem. To jest jaki field tested też, ale lepszy stan. Dobra, dobra. Na razie fajny skin. Ogólnie ta skrzynka posiada, mimo, mimo tego, że są tu jakieś pojedyncze średniaki, to według mnie posiada, posiada naprawdę fajny skin. No to jest chyba jeden z takich gorszych właściwie. Zobaczmy w sumie, który może być taki najgorszy. No właściwie od fioletowych w górę są fajne. Ten też nawet nie najgo-, najgorszy jest, no aha, dobra, to M P siedem jest obrzydliwe, a A U G, A U G też mi się nie podoba w sumie. <laughs> A U G też mi się jakoś bardzo nie podoba. Dobra, Gaben, dawaj, dawaj. Eee, <laughs> kolejny różowy, fabrycznie nowy, okej. <laughs> Ile taki sobie kosztuje? sześć, siedemdziesiąt złotych, ty.
Kurde, może jak mamy trzy różowe, to możemy zrobić jakiś jeden na samym końcu kontrakcik, co? Na takiego czerwonego digielka, ale byłoby kozacko jakby siadł. Może, może, może pomyślę, może zrobię. Ale w międzyczasie Gabe najlepiej jakbyś dał koskę, słuchaj, jakąś koskę, takiego Butterfly'a Lora. Ale on był cudowny, albo Butterfly'a Autotronika, któregokolwiek. Kosa, teraz, nie, będzie bizon. Pierwszy raz chyba, pierwszy bizon. No właśnie, właśnie w ogóle jest, jak patrzę, to jest raz, dwa, trzy, cztery, dziesięć z ile ma? Sześć, siedem. Hmm. Oto jeszcze, jeszcze siedem skrzynek, dziesięć niebieskich. No w sumie taki nie najgorszy bilans, ale dalej mogło być jakaś kosa albo czerwona. O, proszę bardzo, poleci auk. Brzydki auk. Dobra, przedostatnia skrzyneczka, w takim razie, no przedostatnia... Uuu, czerwony przeleciał! Czy to znak? Czy to znak? O, do tego Maca siedem mogłoby dolecieć, bo on jest chyba z tego, jak ten nowy runtime, te... Chociaż, czy ja wiem, może nie. A przynajmniej tak wygląda jak ta naklejeczka runtime i na tej na pewno ten by... by fajnie to wszystko wyglądało. O Boże święty! <laughs> Ja... Dobra, wiecie co? Sobie słuchajcie, teraz zobaczę na Steamie, wy teraz nie widzicie, ale który to jest najgorszy float tego Maca? I trzeci najgorszy float! To jest trzeci najgorszy float tego Maca dziesięć. Kurde, ale dzisiaj... No nie powiem, że oddaję, bo tak no, na razie nie, nie poleciała żadna kosa, ani żaden czerwony, <laughs> ale z różowych? Jestem rozpieszczany. <clears throat> No to nie jest różowy na pewno. Kurde, fajna skrzyneczka, fajna, mi się podoba. Tylko teraz jeszcze, żeby wyleciała jakaś kosa albo jakiś czerwony i byłoby naprawdę... No, ja bym się naprawdę niezmiernie cieszył. Też mógłbym dać jakiś fajny tytuł, że dropnąłem nową, nowy nóż. Kurde, cały czas patrzę tutaj na ten koniec i liczę, że pojawi się jakiś złoty, złoty border. Przedostatnia skrzyneczka w takim razie. No, na szczęście potrę ją, na szczęście potrę. Liczę, że pojawi się tu czerwony albo złoty. <laughs> Będą berety. Dobra, w takim razie, moi drodzy, ostatnia skrzynka Operation Riptide na dzisiaj. Trzymamy kciuki za tego digielka najlepiej, albo za ten złoty przedmiot. Potrę to, potrę to. No i co? Unlock container i trzymam kciuki Gabe. Przeleciał czerwony, ma wypaść, wypadnij, wypadnij. Nie, będzie pięć siedem za to. StatTrak, minimal wear, okej, to jest ładny pięć siedem, ładny. No, ładny. Dobra, moi drodzy, <laughs> także jak widzicie, tak poleciało na dzisiaj. Wydaje mi się, że w sumie nie poleciało tak źle. I na sam koniec, moi drodzy, jeszcze zakupiłem się w siedem augów z tym Walianów i będziemy, słuchajcie, próbować sobie trafić jednak może faktycznie tego jakiegoś najnowszego skinka z nowej skrzyneczki. Szanse nieduże, bo trzydzieści procent, że którykolwiek siądzie, ale raz się żyje, nowa operacja, także trzeba próbować liczyć szczęście. Tak, dostałem nowego Digla! Let's go! Field tested jest to, co prawda.
Ale dwadzieścia jeden flow, dobra, ile on kosztuje? Dobra, trzeba trafiliśmy czerwony. Ile kosztuje? O, Jezu, przez chwilę myślałem, że kosztuje tam siedemset, bo tak, tak graf pokazał, ale on kosztuje sto pięćdziesiąt złotych. No zobaczymy sobie go w grze. I moi drodzy, w ten sposób prezentuje się ten digielek. Niestety tego efektu pearlescent jak na początku myślałem nie ma, a jest lekko obdrapany, ale no <laughs> wygląda on bardzo ciekawie. Także moi drodzy, na ten film to by było na tyle. Czy chcecie więcej, to zostawiajcie łapki w górę. No i co? Ja dziękuję za uwagę, trzymajcie się, cześć!